Pięć ciekawostek o Marsjaninie Łowcy. Ciekawostka numer jeden. Miał słabość do ciasteczek Oreo. W latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych scenarzyści nadali mu humorystyczną cechę, obsesję na punkcie ciasteczek Oreo, czasem nazywanych Chocos, co było zabawnym kontrastem do jego poważnego charakteru. Ciekawostka numer dwa. Jego oryginalny wygląd był bardziej potworny. Klasyczny, zielony humanoid to forma, którą przyjął, by nie szokować ludzi. Marsjanie naturalnie wyglądają znacznie bardziej obco. Ciekawostka numer trzy. Jego mózg działa inaczej niż ludzki, dlatego w kilku historiach Batman i inni geniusze Ziemi nie byli w stanie w pełni zrozumieć, jak myśli, czy jak przechowuje wspomnienia. Ciekawostka numer cztery. Zdolność adaptacji biologicznej. Jego ciało potrafi funkcjonować w próżni kosmicznej, pod wodą, a nawet w toksycznej atmosferze bez większego problemu. Ciekawostka numer pięć. Kształtowanie ciała w broń. W niektórych komiksach zmieniał części swojego ciała w ostrza, młoty czy kolce, niczym zielona, bardziej elegancka wersja Plastic Mana.